Dobry wieczór, cześć, cześć. Siłą rozpędu przygotuję dla Was jeszcze jeden filmik, bo nie wiem, kiedy w pleneiro wyruszę, jak to te upały i co się będzie działo. Mm, witam Cię z mojej domowej zaczarowanej przestrzeni Leśnej Wiedźmy. Mam na imię Bea, jestem leśną wróżką na moim kanale Pogaduszki u Wróżki. Możesz sobie mm, popatrzeć, jak działam z kartami, ale oczywiście to tylko urywek, wyrywek i um, prognoza ogólna. Także pamiętaj o tym, że czytania ogólne to nie jest to samo, co czytania indywidualne, specjalnie dla Ciebie, o czym wiedzą te osoby, które do mnie zaglądają i które u mnie bywają. Gdybyś zdecydował się, zdecydowała na czytanie swoje prywatne w moim towarzystwie, przygotuj datę urodzenia swoją i partnera, bo to pomaga jakby wejść mi w jego biopole, troszeczkę tam się rozejrzeć, co się dzieje, żeby pomóc też Tobie, tak? Ochłonąć, nie wiem, czy to z emocji, czy w ogóle coś tam zmienić w sytuacji, ale Twojej, tak? Bo chodzi o Ciebie tutaj zawsze. Także rozgość się w, na mojej zaczarowanej herbatce. Bardzo dziękuję, że tu jesteś. Jeżeli filmik Ci się spodoba, to oczywiście będzie mi mega miło, jeżeli zostawisz jakiś ślad, typu komentarz, łapka, subskrypcja, co uznasz, co poczujesz. Nie jestem taką typową wróżką, a więc u mnie te moje czytania nie będą takie standardowe i w takiej konwencji, myślę, jak dużo wróżek to czyni. Mam wiedzę na temat kart, owszem tak, na temat numerologii jest to wiedza pozyskiwana całe moje życie, na temat energii, pracy z energiami, na temat widzenia różnych bytów czy różnych energii. Także nie jest tak, że nie wiem, na pstryk mi się nagle coś uruchomiło albo mm, karty tylko same do mnie mówią. One do mnie mówią, one nawet się ruszają, kiedy je czytam. Niemniej jednak to wszystko u mnie to tutaj się nakłada również z pozyskaną przez lata wiedzą, ale nie tylko o kartach, bo to jest wiedza też, nie wiem, o psychologii, o, to jest wiedza freudowska, to jest wiedza jungowska, to jest psychoanaliza, nie tylko wiedza ezoteryczna, tak? Także tutaj sporo, sporo rzeczy się u mnie dzieje przez te sto osiemdziesiąt siedem już prawie lat mojego życia. Wydarzyło się bardzo dużo i w moim prywatnym życiu, takim osobistym, i w życiu też zawodowym. Tak więc typową wróżką nie jestem, więc typowego takiego wróżenia też u mnie nie ma, myślę. Zresztą tak mówicie, że jest trochę inaczej. Na sesjach prywatnych jest też inaczej. Ja po prostu pomagam ludziom, nie chodzi o to, żeby robić komuś czy złudne nadzieje, czy wyciągać kasę, na przykład na rytuały, które wiem, że nie podziałają. Nie, to nie jest moja bajka. A świat ezoteryczny to jest niestety W bardzo wielu aspektach też czarny świat, świat oparty na nieszczerości i nieuczciwości, także uważajcie na te wszystkie rytuały, które mają czynić cuda, na te wszystkie rytuały, które mają na celu przyciągnąć faceta, który nie chce odejść od rodziny, od żony. No uważajcie, z czym obcujecie, czy z czarną magią, czy nie, bo teraz o ile niektóre wróżki czy rytualistki potrafią siebie zabezpieczyć, to do Was to zawsze wróci. Jeżeli zmienić chcecie wolną wolę człowieka w niewolną wolę, czyli kogoś zniewolić magią, to nie, to tak nie robimy. Robimy inne rytuały, ale to na priv, to nie tutaj. To nie jest czas, żebym tu opowiadała o moich tajnikach <laughs> rytuałowych. Zresztą to i tak by tutaj, myślę, nic nie dało, bo to są moje indywidualne akcje. Często zakończone oczywiście sukcesem, ale bardzo rzadko to czynię, gdyż bardzo rzadko tak naprawdę czuję zgodę i takie, takiego powera w kierunku, żeby to zrobić. Także nic tak u mnie się nie dzieje w sposób, nie wiem, oczywisty i na pstryk. To nie. Dobra. To przechodzę do meritum, bo pewnie jesteś ciekawy, ciekawa, to znaczy nie, już wiesz, jaki będzie film po tytule. <laughs> Ale jesteś ciekawy, jak, ciekawa, jakie karty wyjdą. Trzy grupy kart do wyboru. Pytanie będzie, co się z nim, z nią teraz dzieje? Co się z nim, z nią teraz dzieje? Będzie czytanie bezterminowe, bo wydaje mi się, że na czerwiec to już chyba nam trochę mało czasu zostało. Dlatego dobra, te dwa filmiki, czyli ten i poprzedni, będą bezterminowe, a kolejne nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, jak się sprawy rozwiną. Idzie nów księżyca w raku, więc myślę, że też będzie jakieś czytanie na nów księżyca w raczku wodnym, wrażliwym. A póki co masz trzy grupy kart do wyboru. The Dark Mansion Tarot i Fluoryt jest w podpowiedzi. Pewnie widać, bo tu będzie widać lepiej niż na plenerach. Ehm, tutaj są kryształowe wizje tarota i będzie obsydian czarny, Anima Mundi Tarot i jaspis czerwony. Nie wiem, czy wszystko Wam powiedziałam, czy nie powiedziałam. Jak nie powiedziałam i zapomniałam, no to trudno, to przepraszam. Jeżeli się zanadto rozgadałam, nie, chyba się zanadto nie rozgadałam, chociaż miałabym ochotę co nieco Wam powiedzieć, ale dobra, to może na plenerach będę jakieś przepychała jeszcze inne historie a propos Waszych romansów, związków i ostrzeżeń w związku z tym, jakie mi przychodzą do głowy, nie tylko poprzez moje osobiste doświadczenia, ale także poprzez już Wasze doświadczenia, których sporo słucham, różnych, nie tylko zresztą przez YouTube'a do mnie przychodzicie, ale przecież przez Różne e, <laughs> kanały docieracie do mnie i YouTube czasami to jest tylko ostatni element, gdzie, by, gdzie ktoś się pojawia, kto w mojej przestrzeni nawet bywa tutaj przecież osobiście u mnie, tak? W moim leśnym gabinecie. Także zastanów się przez chwilkę, pomyśl, która grupa kart, które karty Cię przyciągają lub minerał. I myślę, że możemy lecieć w, w, w moją zaczarowaną przestrzeń. Grupa numer jeden, fluorycie. Jeżeli wybrałeś, wybrałaś ten kamień i te karty, to to czytanie jest dla Ciebie. Co się z nim, z nią teraz dzieje? Co się z nim, z nią teraz aktualnie dzieje? Czy u niego dzieje, tak? Co się z nim, z nią aktualnie dzieje? Co się z nim, z nią teraz dzieje? Co się z nim, z nią teraz dzieje? Zobaczmy, co chcecie karty powiedzieć fluorytowi o osobie, o której myśli. Skup się teraz na tej osobie i sobie troszeczkę ją przypomnij. Co się z nim, z nią w tej chwili aktualnie dzieje. Zróbmy sobie tak, jak ja lubię robić, w jakiej jest energii, co u niej, u niego dobrego, co może przeszkadzać i tutaj efekt końcowy. Ja bym powiedziała, że ta osoba w tej chwili jest w jakiejś dużej um, energii niecierpliwości, zniecierpliwienia. Dużo fantazjuje, nie może podjąć decyzji. Powiedziałabym, że to są decyzje głównie zawodowe, ale nie tylko. Bo jeżeli na przykład z żoną, czy z partnerką, ją, jego, czy z partnerem łączy jakiś biznes, to powiedziałabym, że cierpliwość tego osobnika jest na wykończeniu. Ponoszą emocje, nerwy. Teraz tak, ja bym powiedziała, że w konsekwencji on się bardzo mocno zawiesza i blokuje na wszystko, na cały świat. Jest w jakimś akcie podejmowania decyzji, ale teraz tak, podejmowania decyzji, której albo nie chce podjąć, albo nie jest w stanie podjąć. Na plus tutaj jest, że myśli, próbuje tutaj coś realizować, czyli w zasadzie jakby przygotowywał się do, nie wiem, czy zawarcia jakiegoś układu, czy nowej um- podpisania umowy, ale on jest totalnie przepracowany. Ja bym powiedziała, że ma dość, dość pracy, może nawet jest leniwy na ten moment, może myśli, marzy o wakacjach, może tak być. Także nic się szczególnego u niego nie dzieje. Jest przepracowany, dość nerwowy, taki porywczy, może na przykład, nie wiem, mówić za dużo, czy rzucać słowa nawet na wiatr jakieś, czy nie wiem, kierować się jakąś agresją. On się też denerwuje, że jakieś pieniądze tu nie przychodzą, on, ona.
No ale mam wrażenie, że te pieniądze, przypływ tych pieniędzy może też blokować lub on obwinia o to, że blokuje to jakaś kobieta. No nie ma tutaj pożycia romansowego, jeżeli byśmy mieli o to, na to patrzeć, to powiedziałabym, że jest posłucha. Niby coś się na horyzoncie pojawia, ale on jakby nie wie, on nie wie, czy on tego chce, czy on tego nie chce. To wszystko jest takie, powiedziałabym, przykryte jakąś kobietą, która nad nim, nie wiem, dominuje, ma władzę. No jeżeli jest to biznes z żoną lub z partnerką, to tak może ona mieć właśnie władzę i przewagę finansową nad nim jakąś, jakiś rodzaj. To znaczy w takim sensie, że musi się z tą osobą liczyć, tak? Czyli tak u niego bym powiedziała, u niej dosyć, no co, no smętnie, nie? Bo tutaj ta, ta, ta w tej dwójce mieczy, ta zasłona z tych oczu to powoli spada. A być może jeżeli na przykład byliście razem, a nie jesteście, to rzeczywiście zaczyna widzieć troszeczkę świat inaczej i powoli jakiś rodzaj jakiejś yy, zasłony właśnie gdzieś schodzi mu z tych oczu, czyli zaczyna gdzieś widzieć prawdę. Ale jest przemęczony, nie chce mu się pracować, ma dość, jest niecierpliwy, wszystko zawiesza, odkłada, jedynie, że kłótliwy bym powiedziała, wybuchy emocji ma, jakieś takie yy, napady złości, ale wszystko jest w zawieszeniu. Całe jego życie na ten moment jest w zawieszeniu. On nie podejmuje żadnych decyzji, nie robi teraz żadnych kroków. Okej. Jeżeli oczywiście chciałbyś, chciała, chciałabyś Fluorycie wiedzieć więcej, to, to śmiało pisz. Nie powiedziałam chyba Wam, że w kontakcie, że kontakt jest w opisie pod filmikiem. Ok, jeżeli wybrałeś, wybrałaś grupę numer dwa i czarny obsydian, to to czytanie jest teraz dla Ciebie. Pomyśl teraz o człowieku, z którym, nie wiem, albo nie masz kontaktu, albo... No tak, nie masz kontaktu pewnie, tak? Lub gdzieś cię zblokował, lub ty jego, lub był beznadziejny, ale nadal nie możesz o nim zapomnieć, no bo go po prostu kochasz, lub jesteś po prostu ciekawy, ciekawa, co się u niego, u niej teraz dzieje. Co się u niego, u niej teraz dzieje aktualnie? Co się z nim, z nią teraz aktualnie dzieje? Co się z nim, z nią teraz aktualnie dzieje? Ok, patrzymy. Lecimy. Co się u niej, u niego aktualnie dzieje? Co się z nim, z nią aktualnie dzieje? Energia ogólna, Królowa Mieczy. Co tu na plus może być? Co może być tu na minus? I efekt końcowy. Diabeł.
Hmm. On tu walczy, kłóci się, to na pewno. Ma dość jakiejś walki. Teraz nie wiem, czy ma dość walki. Ja bym powiedziała, że ma dość walki o jakieś um, uczucia, jest czymś zdegustowany. Albo teraz tak, jeżeli ma rodzinę na przykład, to jest wykończony kłótniami i żarciem się z rodziną, albo z tobą, jeżeli mm, romansujesz z nim, jeżeli macie taką miłość i przyciąganie do siebie, to może to chodzić o ciebie, ale nie, bo przecież co się z nim, z nią teraz dzieje, tak? Czyli dobra, to nie będzie chodzić o ciebie. On się kłóci gdzieś w jakichś relacjach, żre, walczy, dosłownie żre, bo tutaj, o zobaczcie, w tej karcie piątki buław to jest wręcz walka na, na śmierć i życie praktycznie. On jest już tym zmęczony, on ma już tego dość, on by chciał gdzieś podjąć jakąś decyzję, żeby gdzieś ruszyć dalej, być może też pojechać na wakacje, przemieścić się gdzieś. I teraz tak, jemu potrzeba jest jakichś nowych wrażeń, ale powiedziałabym, że on sobie te nowe wrażenia funduje. I tu bym powiedziała, że są to też nałogi. Jest w energii Królowej Mieczy, a więc jest taki cięty, jest taki mm, przewrażliwiony na swoim punkcie w takim kontekście, że on doznał jakiegoś bólu, jakiejś rany, w związku z czym nie ma problemu też ranić kogoś słowami konkretnie. Także stara się bardzo logicznie myśleć, czyli jest wyrachowany i wykalkulowany w tej chwili. Powiedziałabym, że ma jakieś przygody miłosne, ma przygody z alkoholem, nie prowadzi się dobrze. Ym, ponieważ tutaj ten świat mamy w negatywie, to ym, nie jestem przekonana, czy pojedzie na jakieś wakacje. Nawet jeżeli je planuje tutaj, w tej mieczowej królowie, królowej, ale mimo wszystko, jeżeli pytasz o mężczyznę, to jest w energii żeńskiej. Także troszeczkę takiej nieskoordynowanej, bym powiedziała, nadmiernie, nie wiem, wylewnej, oczywiście w stosunku do siebie. W stosunku do kogoś też, ale pod wpływem alkoholu. Tak bym to ujęła. Czyli jeżeli sobie wypije, to wtedy ma odwagę powiedzieć na przykład, co czuje, lub koloryzuje nawet, co czuje, dlatego że w efekcie jest diabeł, czyli jest chęć ym, właśnie nowych przygód, tak? Co się też objawia w dwójce tutaj buław, nowych przygód erotycznych. Czyli ten ktoś jest skupiony na poszukiwaniu lub już poszukał, albo na poszukiwaniu nowego obiektu seksualnego i robi to w sposób wykalkulowany, świadomy, no i co? Wyrachowany, tak? To to się u niego, u niej dzieje. Nie wiem, do kogo to powiedziałam, może do nikogo. Oby w sumie może nawet do nikogo. Dobra, grupa numer trzy, Jaspis czerwony, Anima Mundi Tarot. Co się u niego, u niej dzieje teraz?
Co się u niego, u niej dzieje teraz? Pomyśl sobie o tym człowieku i zobaczymy, co się u niego, u niej dzieje teraz. Co się z nim, z nią teraz dzieje. Co się z nim, z nią teraz dzieje. Jego, jej energia ogólna, dziewięć pucharów. Co może być na plus, co może być na minus, też diabeł, widzicie. Efekt końcowy. Skupiony jest tutaj ktoś bardzo mocno na pieniądzach. On się czuje przez kogoś, bym powiedziała, zraniony, oszukany, ktoś tu zabił jego marzenia, zniszczył, zrujnował, doprowadził do totalnej klęski, katastrofy. On się oddalił, on poszedł w bardzo głębokie czeluście, otchłanie oceanu, ale to oczywiście oceanu swojej duszy, tak? Chociaż tak, on może bardzo dużo pracować i może też bardzo tak się izolować w tej pracy, czyli poświęca się, załóżmy, tylko pracy. I tak bym tutaj też wnioskowała z tego przekazu, bo on jest w energii dziewięciu tutaj pucharków, tak? Czyli jest skupiony bardzo mocno na sobie, na swoich przyjemnościach i na dostarczaniu sobie tego, co potrzebuje. Ja bym powiedziała, że duży egoista na ten moment, który kompletnie nie myśli o innych ludziach. Bardzo toksyczny, że ta toksyczność to już aż sama jego wręcz męczy. On tutaj się jak gdyby już być może z czegoś wyzwolił, ale do tego właśnie wraca. Bardzo mocno jest też zniewolony pieniędzmi, nie wiem, czy jakimiś biznesami, czy mm, po prostu bez pracy żyć nie może, czy pieniądze są ponad wszystko, ten materializm. Nie jestem przekonana, czy nie robi jakichś też lewych interesów, gdzieś tutaj go nie ponosi fantazja w kierunku nie do końca uczciwej pracy, nie do końca uczciwego pozyskiwania pieniędzy. Jest też dość mocno zniewolony pieniędzmi. Powiedziałabym, że przez zniewolenie pieniędzmi, ale to teraz nie wiem, czy to chodzi też, ma związek, wiecie, z jakąś kobietą, żoną czy rodziną, bo tego tu na ten moment po prostu nie widzę, tak? Ale nie może wyjść z jakichś ograniczeń, które go trzymają materialnych, czyli wraca do jakiegoś, do jakiejś zależności jakby finansowej. Nie wiem, czy z kimś, czy z firmą. Tak bym powiedziała. On tutaj w ogóle to czeka na jakieś też pieniądze, ale te pieniądze do niego przyjdą, ale bym powiedziała, że to jest tutaj nieuczciwa gra. Skłonność do nałogów też.
Może to być, mo, może teraz nadużywać też alkoholu, za dużo też je. No to tutaj to jedzenie go trochę zgubi. Bo tutaj mogłoby się coś wyrównać w jego życiu, mógłby złapać jakiś rodzaj równowagi, harmonii, no ale za mocno trzymają go jego własne ograniczenia, jego toksyczność, jego nałogi, uzależnienia, również co do właśnie alkoholu, czyli jedzenia i picia, bo podjeść też sobie lubi. No to wraca do takich starych schematów, do kajdan, z których rzekomo niby chciał się wyzwolić, ale to wyzwolenie bardzo wolno mu idzie. Bardzo. On jest bardzo, bym powiedziała, taki skupiony na sobie w sensie, co to nie ja, tylko to, co ja powiem, to jest najlepsze, najsensowniejsze. On się nie umie przyznać do błędu, do porażki. On bardzo mocno oszukuje sam siebie. A, on może też oszukiwać sam siebie, że to nie on kogoś zranił, tylko ktoś jego bardzo zranił i że to on został przede wszystkim zraniony. Tak to wygląda, niestety. Że ktoś tutaj zniszczył, zabił jego marzenia. Dlatego teraz się schował, siedzi skryty, rozdziela ten włos na czworo, analizuje tam i się nakręca negatywnie. Po prostu nakręca się facet, czy tam kobieta, osoba negatywnie, blokując sobie tak naprawdę drogę do wyzwolenia, do harmonii i do pokonania właśnie tych nieciekawych historii, ale to dlatego, że przekręca właśnie prawdę. No ze zranienia to, to robi. Bardziej jest zraniony niż to pokazuje i niż chciałby nawet w ogóle być. Także taki mistrz kamuflażu i oszukiwania się. Okej. No nie wiem, czy coś Wam tutaj pomogłam, czy nie pomogłam. Tak czy inaczej, dziękuję Wam, że jesteście, że byliście na filmiku. Zapraszam oczywiście do pozostania ze mną i do zobaczenia niebawem. Pa!